Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zobaczymy, jak bardzo się zmieniłam, ponieważ ostatnio przeglądałam filmy, żeby zobaczyć, co już nagrałam i w ogóle jak spisuję sobie, wiecie, pomysły na filmy, to żebym się po prostu nie powtarzała. I słuchajcie, wchodzę na filmik dwadzieścia pięć faktów o mnie, no i słucham tego, co tam wtedy gadałam i tak trochę się pozmieniało. Dlatego bardzo zainspirowało mnie do tego, żeby nagrać taki update i zobaczymy, jak bardzo się zmieniłam. Specjalnie nie oglądałam tego całego, tylko obejrzałam tam pierwsze trzy z tych dwudziestu pięciu, które wymieniłam. Dlatego dzisiaj sobie obejrzymy i w międzyczasie ja będę Wam komentowała, czy, czy mam nadal tak samo, czy nie. Przypominam, że filmik był nagrany jakieś półtora roku temu, nie jakoś super dużo, a wydaje mi się, że mogło się troszeczkę u mnie zmienić. Dlatego jeśli jesteście ciekawi, jak bardzo się zmieniłam pod względem czytelniczym, bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, w międzyczasie też chcę Wam podziękować, ponieważ brakuje nam naprawdę paru subskrypcji do tysiąca. I chciałabym też Wam powiedzieć, że jeżeli wbijecie ten tysiąc subskrypcji w czasie, kiedy ja będę miała sesję, to niestety, ale yy, te rzeczy, które planuję właśnie związane z tą yy, okrągłą cyfr- liczbą, yy, pojawią się dopiero w lipcu. Tak więc przepraszam Was, subskrybujcie koniecznie kanał, jak widzicie, już niedużo nam zostało. Wiadomo, teraz cały czas dochodzą, odchodzą, więc nie, nie przejmuję się tym za bardzo, ale będzie mi niesamowicie miło właśnie, jeśli dobijecie. No, na ten y, czas sesyjny to będzie dla mnie niesamowity, niesamowite pocieszenie. dwadzieścia pięć książkowych faktów o mnie. Tak więc zaczynamy oglądanie i zabieramy się do oglądania mnie. I filmik jest z dziewiątego listopada z dwa tysiące siedemnastego roku.
Książkowy. Witam Was dzisiaj w moim salonie.
Okej. Coś tam gadam, w ogóle jakość.
Obejrzałeś?
O, tutaj jakieś tutaj montaż, sialala.
dwadzieścia pięć faktów o mnie od strony książkowej.
O! Dobra, wiecie.
Po pierwsze, mam fioła na punkcie układania książek wielkością.
To już się zmieniło. To już się zmieniło i słuchajcie, już nie mam takiego fioła. Co prawda nadal staram się układać e, wielkością książki, ale już tak bardzo mi to nie przeszkadza i aż tak bardzo e, nie zwracam na to uwagi. Dalej.
Nie za bardzo lubię, kiedy książki są poukładane kolorystycznie. Jakoś
Zmieniło się to. Teraz mi się to mega podoba i sama u siebie w domu rodzinnym mam taką e, półkę, m, taką przez całą ścianę i tam właśnie układam książki kolorystycznie. Dobra, dalej.
tak nie. Jakoś tak średnio lubię. Serie bądź trylogie muszą być zawsze w tym samym wydaniu.
To prawda. Bardzo lubię, jak serie są w, tej sam, w tym samym wydaniu, jeżeli wszy... Kurde.
E, to prawda, nadal lubię, jak książki są serie albo trylogie są w tym samym wydaniu. Nie podoba mi się to, jak serie są, na przykład trochę jest w grubej oprawie, trochę jest w miękkiej, trochę jest okład-, jedna jest okładka filmowa, druga jest okładka taka oryginalna. Nadal mnie to denerwuje i drażni.
Po prostu strasznie mi to denerwuje, jak pierwsza część jest w wydaniu na przykład z Uwielbiam, kiedy widać po książkach, że są czytane, używane, tylko nie jakieś popisane, pomazane czy, czy oblane jakimś na przykład whisky.
No. No to sam powiedziałam. No tutaj.
Tak, Mateusz?
<laughs>
Na przykład whisky. Bardzo tego nie lubię, ale lubię, jak na przykład mam pozaznaczane e, jakieś tam cytaty, albo kiedy
Eee, chyba nie przykładam już do tego takiej uwagi, w sensie nie lubię teraz, jeżeli mam wyłożone książki, to nie lubię, jak grzbiety są pozaginane, to mi, to mi przeszkadza i poza tym trochę to jest niszczenie książki. A jeśli chodzi o zaznaczanie, to zaznaczam tylko tak naprawdę, w ogóle bardzo mało zaznaczam w książkach, ale jeżeli już zaznaczam, to takie cytaty, takie fragmenty, które naprawdę jakoś tam są, odzwierciedlają mnie albo naprawdę się z nimi utożsamiam.
że, że strony, każdą jedną stronę ktoś przerzuci, bardzo mi odpowiada.
Dobra.
Tak naprawdę w swoim życiu użyłam tylko raz prawdziwej zakładki,
No to to się zmieniło, bo teraz dostaję bardzo dużo zakładek od wydawnictw, na przykład z książkami, yy, i używam zakładek. Używam zakładek i teraz w ogóle mi się kończą, bo jak wysyłam ksią- do konkursów, to właśnie dorzucam zakładkę i mi się kończą, więc jakby ktoś chciał mi wysłać zakładkę do książki, to ja bardzo chętnie przyjmę.
a tak to używam przypadkowych rzeczy, które są pod ręką.
To prawda, u-, używam przypadkowych rzeczy, ale staram się, żeby to już nie były łyżeczki czy coś takiego, żeby to się nie pobrudziło. No wiadomo, różnie to w życiu bywa, tak?
Jakieś, nie wiem, cokolwiek. Czasami nawet na dworzu, wtedy jakoś tak mi się lepiej czyta świeże powietrze i
Dobra. To prawda, nadal uwielbiam czytać na dworzu, nadal uwielbiam czytać na świeżym powietrzu i w ogóle nawet uczyć się uwielbiam właśnie na dworze, nie wiem, w ogóle ym, poza domem lubię się uczyć w kawiarniach, w księgarniach, w bibliotece, y, na trawie, nad Wisłą. To lubię, bardzo nawet lubię. No dlatego lubię wracać do domu, bo tam mam balkon, mogę sobie wyjść albo nawet na dworze.
trawy. Jem i piję podczas czytania.
Prawda? Jem i piję podczas czytania nadal i ciągle.
Uwielbiam czytać, kiedy wokół mnie jest cisza, żadne, żadna muzyka mi nie leci w tle, żadne piski, wrzaski,
To prawda, lubię czytać w ciszy, ale tylko jeśli jestem w domu, bo na przykład jeśli jestem w pociągu, w ogóle mi nie przeszkadza to, że ktoś obok gada przez telefon albo coś takiego. W ogóle mi to nie przeszkadza, ale w domu jak siedzę, to lubię w ciszy. Eee, a tak, no to, no to nie.
Bo wtedy w ogóle nie mogę się skupić.
Dobra, nie możesz się skupić.
Ale jest jeden wyjątek. W autobusach, w pociągach bardzo lubię.
To się zgadza, nadal lubię czytać w autobusach i w pociągach, w komunikacji miejskiej w ogóle. Lubię.
Bardzo szybko się rozpraszam, właśnie jakimś pukaniem, stukaniem, w ogóle nie mogę się skupić i wtedy myślę o tym, żeby to przestało już. I wtedy na przykład czytam jedno zdanie trzy razy, bo w ogóle
To już nie jest prawda, już bardziej wydaje mi się, już wydaje mi się, że sporo przeczytałam tych książek i już się bardziej przyzwyczaiłam do tego, żeby po prostu się wyłączyć i czytać, a poza tym też yy, pomogło mi to, że wiadomo, są książki, gdzie naprawdę chcę się na nich skupić, chcę je dobrze przeczytać fajnie yy, i wtedy czytam w głowie, ale tak to staram się nie czytać, więc no też się nie rozpraszam. Dalej.
mogę się skupić. Nikomu nie pożyczam książek.
Nadal to jest troszeczkę prawdą, ponieważ staram się nie pożyczać książek, aczkolwiek jeśli są to zaufane osoby, na przykład teraz koleżance ze studiów pożyczyłam książkę, czy mojej siostrze, czy moim przyjaciółkom, to pożyczam osobom tylko i wyłącznie zaufanym, a jeżeli na przykład będzie to osoba, której nie do końca znam albo nie do końca jej ufam, czy dobrze będzie moją książką operowała i będzie o nią dbała, to nie pożyczę. Normalnie po prostu w twarz jej powiem, że jej nie pożyczę.
Że jest to osoba naprawdę bardzo zaufana, czyli moi rodzice lub mój Mateusz, mimo że oblał mi, przeczytałam jednej książki dwa razy.
Dobra.
Chyba że to
To nie jest prawda. Przeczytałam jakąś książkę dwa razy, nawet parę razy i jest to zdecydowanie Oskar i Pani Róża. Tą książkę na pewno parę razy przeczytałam. I czy przeczytałam coś jeszcze dwa razy? Wydaje mi się, że nie. No ale przeczytałam Oskara i Pani Różę, bo to jest moja książka życia tak naprawdę.
Harry Potter. Harry
E, to prawda. Tutaj w czternastym następnym fakcie jest to, że Harry'ego Pottera przeczytałam sporo razy, ale w zeszłym roku nie czytałam go i w tym roku go jeszcze nie przeczytałam, ale mam nadzieję w wakacje po prostu wszystko nadrabiać. I wydaje mi się, że zrobimy sobie sierpień z Harrym Potterem, ale to jeszcze Wam wszystko będę zdawała na bieżąco.
Pottera całą serię przeczytałam chyba z pięć albo z sześć. Są tańsze, kupuję ich więcej i kiedy przy... z sześć razy.
Czekaj jeszcze. Okej.
Uwielbiam kupować książki przez internet, ponieważ raz, że są tańsze, dwa,
To się nadal zgadza, uwielbiam zamawiać książki przez internet. E, wtedy po prostu jak dostanę tą paczkę, to jest niesamowite uczucie, więc tak, to prawda.
z racji tego, że są tańsze, kupuję ich więcej i kiedy przychodzi mi ta wielka paczka i mogę ją rozpakować, to wtedy czuję się jak...
Też prawda? Tak.
Chodzę do Empiku albo innej księgarni. Mimo że mój portfel totalnie pust-, świeci pustkami, to i tak chodzę po tych książkach, czytam y, te
Tak, to znowu prawda. Lubię chodzić do księgarni, mimo że nie mam totalnie pieniędzy. Lubię sobie wyjść do Empiku, przesiedzieć tam na przykład półtorej godziny, pooglądać, zobaczyć, dotknąć, przeczytać opisy i w ogóle, więc nadal, nadal to mam, robię to rzadziej, ale nadal to lubię.
streszczenia z tyłu, oglądam okładki.
Bardzo rzadko czytam książki, których ekranizację już widziałam, bo
Prawda, bardzo rzadko tak robię, że widziałam ekranizację i wracam do książki. Bardzo, bardzo rzadko tak robię, tak naprawdę nie przypominam sobie, żebym w ogóle tak zrobiła. Nie wiem.
jakoś tak, no nie wiem już jest, co jest w tej książce mniej więcej.
To prawda.
Tak jak czytam książki nie tylko papierowe, ale też na e-booku, ale wolę jednak mimo wszystko papierowe, bo oprócz lektur
To prawda, wolę czytać papierowo. Na przykład, przy, na przykład, podam przykład. Na e-booku mam, słuchajcie, yy, Złodziejkę książek, którą przeczytałam w połowie na e-booku, ale chciałam, bardzo chciałam przeczytać ją w wersji papierowej, więc drugą połowę przeczytałam już yy, papierową, bo sobie kupiłam właśnie ten przepiękny egzemplarz w twardej oprawie z oryginalną okładką, której w ogóle nie mogłam dostać, ale mi się wreszcie udało.
nigdy nie słuchałam audiobooka.
Co jest z Tobą, Karola? Oczywiście teraz mm, audiobook to jest dla mnie coś niesamowitego. Mam wykupione Legimi, bo to bardzo ułatwia życie. Ponieważ jeżeli mam do przeczytania jakąś na przykład grubą książkę, to kiedy sprzątam, kiedy coś robię, to wtedy yy, słucham. To wtedy słucham i naprawdę tak, nie wiem, czy idę biegać, czy, czy cokolwiek, jak coś robię. Ja bardzo lubię, jak ktoś do mnie gada, czyli bardzo często jak sprzątam czy coś, to wtedy sobie puszczam coś w tle i w ogóle, więc to bardzo lubię i audiobooki jak najbardziej teraz tak i nie wyobrażam sobie życia bez audiobooków i bardzo ubolewam, jeżeli mam jakąś książkę, którą się mega zajarałam czytając na początku i muszę ją przerwać, bo nie wiem, muszę posprzątać, czy muszę poprasować, czy cokolwiek muszę zrobić, czy nawet jak idę na uczelnię, to wtedy mnie to boli, że na przykład nie ma wersji na yy, Legimi. Albo na przykład jeszcze nie wyszła, nie wyszedł audiobook. Więc tutaj zdecydowanie inaczej niż wtedy.
Nigdy nie przeczytałam książki na tak zwany naraz,
To już się zmieniło, przeczytałam niejedną książkę naraz, która mnie bardzo wciągnęła lub była bardzo krótka, e, więc tutaj się zmieniło.
czyli raz usiadłam i od razu całą przeczytałam.
Ręka mnie już boli, ała.
Nie, nie, nie. Ja bardzo lubię odwlekać w czasie czytanie książki, że właśnie nie tak na raz, tylko po prostu zmusić się, żeby ją zakończyć.
To prawda, nadal, nadal lubię. Tutaj to jest coś takiego, że nadal lubię odwlekać czytanie, ale lubię odwlekać tylko czytanie dobrych książek, które naprawdę, naprawdę tak sprawiły, że wow, to jest naprawdę genialne.
I wtedy mam taką fajne uczucie, że o, jak wstanę jutro, to dowiem się, co będzie dalej.
To prawda.
I, i takie fajne endorfiny mi się wydzielają z racji tego, że jutro na przykład będę znowu tę książkę czytała i jutro dowiem się kolejnej rzeczy.
Nadal bardzo to lubię.
Lubię czytać kilku książek na raz.
To się zmieniło z tego względu, że yy, po prostu otrzymuję od wydawnictw różne książki i jeżeli jedna książka po prostu mnie nie zachwyci, no to dokończę ją. Yy, ale, ale tak to po prostu zaczynam książkę, którą, której bardziej ufam i która... No wiecie, o co mi chodzi, więc zmieniam. Zmienia to się i czytam na przykład, ale niedużo. Niedużo, maksymalnie trzy książki na raz, które mam zaczęte, to jest takie maksimum.
Bo czytam jedną, ale myślę o tej poprzedniej. Teraz taka smutna prawda, że więcej kupuję niż czytam.
The same. Cały czas to samo. Ale chcę to zmienić w wakacje. Ale o wakacjach to sobie my, sobie my jeszcze porozmawiamy, co tam się będzie działo w te wakacje.
W mojej biblioteczce znajduje się dziewięćdziesiąt pięć sztuk pięknych,
Matko, dziewięćdziesiąt pięć sztuk? A teraz mam chyba ze dwieście trzydzieści? Matko kochana, to aż tyle książek mi doszło? Bo pamiętam właśnie, bo jak robiłam Bookshelf Tour, to z automatu liczyłam sobie te książki, ale to w ogóle jaka przepaść i to w półtora roku, to, to nie jest jakoś super dużo czasu. Czyli za półtora roku bym miała ze czterysta albo z pięćset sztuk? No bo teraz wiadomo, teraz na przykład dostaję więcej tych książek od wydawnictw. Wow, wow.
wspaniałych, nowiutkich książek. Wiem, że to mało, ale moja biblioteczka z miesiąca na miesiąc tyje.
No mało, no w porównaniu z tym, co teraz masz, Karola, no to trochę mało.
A mój portfel chudnie.
<laughs> Gra aktorska, nie?
No i ostatni fakt o mnie to jest to, że dzięki czytaniu mogę się odciąć od rzeczywistości, przenieść się całkowicie w ten świat książkowy, w ten świat tekstu i, i po prostu czasami, kiedy mam zły dzień, sięgam po książkę i wtedy zapominam o wszystkich problemach i, i, i bardzo mnie to odpręża, po prostu
To prawda. Nadal i ciągle uważam, że czytanie jest czymś, co mnie niesamowicie odpręża. To jest coś, co naprawdę kocham, to jest coś, z czym chciałabym wiązać swoją przyszłość, dlatego jestem na filologii romańskiej, ponieważ chciałabym być tłumaczem książek. Bardzo się cieszę z tego powodu i to jest też dzięki Wam, że Wy mnie subskrybujecie, że mnie oglądacie. Wydawnictwa są mną zainteresowane, mogę dzięki Wam czytać jakieś nowości, mogę się z Wami nimi dzielić i bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję po prostu za to, że, że tak bardzo mi pomagacie w tym, żeby się rozwijać i przez to, że ja mogę czytać, to tak naprawdę Bardziej mnie to, wydaje mi się, kształtuje jako człowieka, bo, bo tak uważam. Tak uważam, dzięki czytaniu dużo się zmieniło, ale co zmieniło czytanie w moim życiu, to znajdziecie tutaj albo tutaj, nie wiem po której stronie. Mm, znajdziecie, słuchajcie, filmików, w którym właśnie mówię, jak książki zmieniły moje życie. Od razu uprzedzam, że w czerwcu naprawdę będą rzadko filmiki, przepraszam, ale jest sesja, którą chcę dobrze zdać. Jeszcze mam ją do pierwszego lipca. Zachęcam do subskrybowania, bo naprawdę parę osób brakuje do tysiąca. Zapraszam również na mojego Instagrama, tego od książek, czyli Bookstagrama, i również zapraszam na mojego Instagrama prywatnego, gdzie tam zobaczycie takie zdjęcia niezwiązane z książkami, ale też Instastory, co, gdzie robię, gdzie jestem, co jem, co tak, wiecie, jak to na Instastory się robi. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. W komentarzach, w komentarzach napiszcie Karolinie, jak ja Wam dziękuję, znowu się powtarzam, ale ach. Za oglądanie, trzymajcie się ciepło, widzimy się już w kolejnym filmiku. Mua! Cześć!